I pierwsze czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Chrystus Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w Nim zostało wszystko stworzone i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkimi i wszystko w Nim ma istnienie. I On jest głową ciała Kościoła. On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, aby sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Zechciał bowiem Bóg, aby w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko z sobą, przez Niego, i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. I moi drodzy, zobaczmy, co pisze do nas dziś święty Paweł, co pisze w tamtych czasach do Kolosan, ale tak mi się wydaje, że to jest bardzo aktualne właśnie dzisiaj. To, co w tym słowie Paweł mówi dzisiaj do nas, że Chrystus jest Bogiem i wszystko zostało stworzone w Nim i przez Niego. To, co w niebie, to, co na ziemi, wszystkie te byty widzialne, niewidzialne, to, co widzimy, to, co możemy dotknąć i tego, czego nie możemy dotknąć. Że my jesteśmy Jego stworzeniem, że my jesteśmy Jego obrazem, że jesteśmy stworzeni na Jego podobieństwo, że Możemy się dotknąć, że tą materię, którą góry, te drzewa, tą przyrodę możemy dotknąć, ale na przykład byty niewidzialne, nie wiem, tlen, którym oddychamy, który jest nam niezbędny do życia, nie widzimy. To jest byt niewidzialny, to Bóg stworzył. Wiatru nie widzimy, ale czujemy podmuch wiatru. I wiele, i wiele takich innych rzeczy. Wszystko stworzył Bóg. Wszystko, co stworzył, jest dobre. Albo tak, wszystko, co stworzył, jest dobre, a to my już swoim egoizmem, swoim życiem możemy to gdzieś pozmieniać, bo mamy wolną wolę, bo Bóg nas w niczym, kochani, nie ogranicza. I właśnie Chrystus jest obrazem Boga, Boga niewidzialnego. Dlatego my możemy oglądać właśnie Boga w osobie Pana Jezusa, w osobie Chrystusa. I Paweł dalej mówi, że On jest głową Kościoła, a my jesteśmy, kochani, Kościołem. Ty, bracie i siostro, każdy z nas tworzymy Kościół i Bóg w obrazie Jezusa Chrystusa jest naszą głową, jest głową całego Kościoła. Pisze Paweł dalej, jest pierworodnym pośród umarłych, tak jakby pierwszy tak umarł, by dać życie, by dać życie wieczne każdemu z nas, byśmy my mogli zamieszkać kiedyś właśnie w Królestwie Bożym w całej pełni, byśmy tu już mogli tą pełnią Bożą żyć na ziemi. Byśmy razem, wspólnie w Nim i przez Niego mogli innych przyprowadzać, samych siebie i innych właśnie do tego Królestwa Bożego, do którego jesteśmy wszyscy zaproszeni i które dla nas swoją drogocenną krwią wykupił sam Pan Jezus na drzewie krzyża, oddając życie za mnie i za Ciebie. No właśnie, Paweł pisze, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Właśnie, pokój przez krew Jego krzyża. Nie jakiś pokój taki, który my mówimy często święty spokój, czy jakieś tu mamy mowę o pokoju, pokoju Bożym, który jest wprowadzony przez krew samego Boga, przez krew Jezusa Chrystusa wylaną na drzewie krzyża. Stańcie z radością przed obliczem Pana. Psalm 100. Stańcie z radością przed obliczem Pana. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Stawajcie przed obliczem Pana z okrzykami radości.
Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry. Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Zobaczmy, autor tego psalmu setnego, zachęca nas do tego, byśmy z uwielbieniem, byśmy z krzykiem wręcz wykrzykiwali na cześć Pana. Wszyscy, każde stworzenie, byśmy służyli Panu z weselem, byśmy wstawali każdego dnia przed Jego obliczem. A więc wstaję rano, budzę, otwieram oczy i mówię: dzięki Ci, Panie, że mogę oddychać. Dzięki Ci, Panie, za ten dzień, dzięki Ci, Panie, za moje życie, za moje poczęcie, dzięki Ci za moją żonę, mojego męża, moje dzieci, moich rodziców, moich sąsiadów, za moją wspólnotę. Za wszystko Ci, Panie Jezu, dziękuję. Za moje ręce, nogi, za to, że mogę dziś wstać, że właśnie mogę dziś, że mam dziś co zjeść, że mam dach nad głową. I wykrzykiwać to z radością. Wielbić Boga, wielbić Pana. On sam nas stworzył, jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. Czy tak jest? Czy ja jestem własnością Boga? Czy ja oddaję wszystko w ręce Boga? Czy powierzam się Panu Bogu? Czy wierzę w to, że On mnie stworzył? Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki. Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Taki jest Bóg, taki jest nasz Tata. I Pan Jezus dziś w aklamacji z Ewangelii Jana mówi nam: ja jestem światłością świata, kto idzie za mną, będzie miał światło życia. Pytanie mogę sobie dziś, bracie i siostro, zadać, ty możesz sobie też zadać, czy ty idziesz dzisiaj tego dnia, czy dzisiaj w swoim życiu idziesz w światłości życia, w światłości, którą jest Jezus Chrystus? Kto idzie za mną, <clears throat> będzie miał światło życia. Czy masz światło życia? Czy idziesz za Jezusem? Bo On jest właśnie tą światłością świata. On jest tym promykiem. Oto On rozświetla moje życie, moją drogę, Twoją, bracie i siostro. I dzisiejsze słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Oj, fryz jakiś tam jakiś jest. <clears throat> Faryzeusze i uczeni w piśmie rzekli do Jezusa: uczniowie Jana dużo poszczą i modły odprawiają.
Podobnie też uczniowie faryzeuszów, natomiast twoi jedzą i piją. A Jezus rzekł do nich: czy możecie nakłonić gości weselnych do postu, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego i wtedy w owe dni będą pościli. Opowiedział im też przypowieść: nikt nie przyszywa do starego ubrania jako łaty tego, co oderwie od nowego. W przeciwnym razie i nowe podrze i łata z nowego nie nada się do starego. Nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. W przeciwnym razie młode wino rozerwie bukłaki i samo wycieknie i bukłaki przepadną, lecz młode wino należy wlewać do nowych bukłaków. Kto się napił starego, nie chce potem młodego. Mówi bowiem, stare jest lepsze. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Ubiorę sobie czapeczkę znów, bo ją bardzo lubię. I kochani, dziś może się nam wydawać, że te słowa są jakoś takie proste w sumie, bo Pan Jezus mówi o Panie młodym, a więc On mówi jakby o sobie, że On jest tym Panem młodym, gośćmi weselnymi, powiedzmy, są uczniowie Jego i dlatego nie poszczą, bo Pan Jezus mówi, dopóki Pan młody jest z gośćmi, to tak naprawdę nie godzi się, nie pasuje gościom weselnym pościć, gdy Pan jest młody z nimi, tak? Jest pośród nich. A więc dlatego Pan Jezus pokazuje, że uczniowie Jego nie poszczą, bo On jest z nimi. I mogłoby się wydawać, że ta Ewangelia jest w sumie taka prosta, taka zrozumiała, ale z drugiej strony mi się wydaje, że ona jest Ewangelią dosyć trudną, bo zobaczmy, jak to może wyglądać w naszym życiu, ten obraz tej dzisiejszej Ewangelii. Czy właśnie my, jako ludzie wierzący, jako ludzie religijni, bardzo często właśnie żyjemy w takim rytmie starotestamentowym. Nie mówię, że to jest złe, ale że tak chcemy, że żyjemy takimi prawami, przepisami. Dobrze by było, gdyby nam właśnie, gdybyśmy tak mieli powiedziane, że mamy tak i tak zrobić i wtedy będziemy, nie wiem, zbawieni, wtedy będzie wszystko dobrze. Pan Jezus pokazuje nam, że my mamy żyć środkiem, swoim sercem, mamy kochać tak, jak On kocha, mamy być tą światłością dla innych, tak jak On jest światłością dla mnie, mamy iść za Nim, tak jak czytamy dziś w tej aklamacji z Ewangelii Jana. I chodzi o to, Pan Jezus nie mówi tu, że macie nie pościć. Będziecie pościć, kiedy zabiorą Pana młodego gościom weselnym, wtedy będziecie pościć. I to pokazuje nam, że my właśnie żyjemy bardzo często właśnie tymi przepisami starotestamentalnymi. Że gdy przychodzi piątek czy środa, pościmy w ogóle, żeby wszyscy właśnie to widzieli, że my pościmy, jesteśmy tacy ponurzy, dużo się modlimy, a więc możemy się też, kochani, i zamodlić.
A czasem to nie jest ważne. To, nie wiem, taki przykład. Jest dzisiaj piątek, ja na przykład też wróciłem do postu, też poszczę i nie wiem, jestem dzisiaj gdzieś zaproszony do swoich znajomych, do swoich bliskich, by przyjść z nimi porozmawiać, by z nimi posiedzieć, zjeść kolację i ja z tej kolacji nie skorzystam, bo dzisiaj poszczę. Bo dzisiaj poszczę, widzimy tam moją małżonkę z tyłu. <laughs> Bo dzisiaj poszczę. I kochani, to nie o to chodzi, bo w tym momencie mogę zrobić przykrość tym ludziom, którzy dla mnie coś zrobili, dla mnie przygotowali tą kolację, czy obiad, czy jakąś ucztę, a ja za wszelką cenę chcę pokazać, bo ja dzisiaj tu poszczę i ja nic tutaj dziś nie zjem, nie skorzystam, bo poszczę. I Pan Jezus nam pokazuje, że to nie o to chodzi. To nie o to chodzi, byśmy ten post, mieli jako coś najważniejszego. Byśmy patrzyli na drugą osobę, na tą osobę, która z miłości dla nas, nie wiem, przygotowała ten posiłek, przygotowała ten obiad, tą kolację, musiała się natrudzić. Byśmy właśnie z tego skorzystali. Kochani, takie sytuacje pewnie wy też mieliście. Ja też często mam, że właśnie jestem w poście, poszczę i zdarzają się takie sytuacje, że jestem zaproszony gdzieś albo jestem w danej sytuacji poproszony o to, by, nie wiem, poczęstowany i kochani, nie wiem jak to nazwać, zerwię ten post, no poniekąd tak, żeby właśnie nie robić przykrości tym ludziom, którzy to dla mnie zrobili. Tak samo jeśli chodzi o modlitwę, mogę się, kochani, zamodlić, mogę się zaklepać tą modlitwą, mogę od rana do wieczora się modlić, nie zauważając, że ludzie wokół mnie, czy moja żona, czy mój mąż, czy moje dzieci chcą ze mną porozmawiać, chcą ze mną pobyć, chcą ze mną oglądać film, może chcą się nawet ze mną wspólnie pomodlić, a ja nie, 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 bo ja się teraz modlę, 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 modlę. I to jest, kochani, takim niebezpieczeństwem. Ja bym powiedział niebezpieczeństwem, bo możemy się w tym stracić. I diabeł bardzo często tak może działać też, że módl się więcej, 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 a tu ci się na przykład, nie wiem, rozwala ci się rodzina, rozwala ci się małżeństwo, bo ty się tylko modlisz. I to jest moim zdaniem takim naprawdę niebezpieczeństwem, jeśli chodzi o O ludzi wierzących. Ja miałem taki początek po moim nawróceniu też, gdzie chciałem, żeby się wszyscy tak modlili, jak ja się modlę. Dużo się modliłem. Nie mówię, że teraz się mało modlę, też się dużo modlę, ale staram się to tak robić, by nie zabierać czasu mojej rodzinie, moim dzieciom, mojej żonie, albo zabierać na tyle czasu im, ile mi na to pozwalają. A więc to jest bardzo ważne, co dziś Pan Jezus mówi. Mogłoby się wydać, że to jest proste, ale w życiu może być już nie tak łatwe. To może być właśnie trudne to i może być czasem to niezrozumiałe. Nawet, nie wiem, ktoś powie, a dziś piątek, a ty nie pościsz, albo zjadłeś mięso. I już ci ludzie oskarżają, o, bo nie wolno ci dziś w piątek jeść mięsa. Nie wolno ci jeść w piątek mięsa, nie? A dużo ludzi na przykład pracuje fizycznie, gdzie oni potrzebują na przykład zjeść nawet w piątek mięso. I nie wiem, jak na to patrzeć. Ja nie jestem księdzem, nie jestem teologiem, nie wiem, jak do tego, ale każdy ma, jak do tego podejść, ale każdy ma swoje serce, ma swoje sumienie i robi to, co uważa za słuszne w swoim sercu, w swoim sumieniu. Każdy będzie zdawał sprawę ze swojego życia. Nie będę stawał przed Panem Bogiem, nie będę sądzony, jak moja żona żyła, albo jak mój mąż żył, albo jak mój sąsiad, tylko jak ja żyłem, jak ja byłem. I to jest gdzieś ważne, byśmy starali się żyć tym, czym chce, byśmy żyli Pan Jezus. Chce, byśmy żyli miłością, chce, byśmy szli za Nim, chce, byśmy szli w tej światłości świata. I byśmy nie tylko żyli tymi przepisami, tylko naprawdę żyli Słowem Bożym. Słowem Bożym, które nie pada bezowocnie na ziemię, tylko zawsze wydaje. Słowo Boże wydaje owoc. Wydaje owoc w swoim czasie, wydaje owoc 30-krotny, 60-krotny, 100-krotny. To już to zostawiamy Panu Bogu. I Jemu oddajemy chwałę. Nikt nie przyszywa do starego ubrania jako łaty tego, co oderwie od nowego. W przeciwnym razie nowe podrze i łata z nowego nie nada się do starego. To, co stare, zostawmy. Zostawmy tego starego człowieka. On będzie wracał, on będzie chciał wracać. Ale nie przyszywajmy do nowego człowieka, tylko starajmy się żyć tylko nowym. Każdego dnia starajmy się nawracać i być na nowo coraz bliżej Pana Boga.
Nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. Dlatego się mówi nawet w przysłowiach, że stare wino jest dobre, stare skrzypce są <laughs> dobre. Jakiś mój temat. Ale moi drodzy, trzeba sobie dziś zadać pytanie, czy ja czasem dzisiaj nie jestem takim właśnie faryzeuszem, takim uczonym w piśmie, że znam słowo, znam pismo i staram się nim żyć, ale tak właśnie przepisowo. A Panu Bogu chodzi całkiem o co innego. Byśmy żyli prawdziwie Słowem Bożym, by to Słowo Boże żyło prawdziwie w nas. I by ci ludzie, którzy patrzą na nas, widzieli, to jest chrześcijanin, to jest człowiek wierzący. To jest człowiek wierzący, który prawdziwie żyje Słowem Bożym, żyje prawdziwie Ewangelią. I nie ma w nim podstępu. Nie ma w nim podstępu. A kochani, możemy zobaczyć, nie wiem, sami w sobie albo w ludziach, których znamy, których widzimy gdzieś w kościele, jak czasem to właśnie jest, że to może być taka obłuda, no nie? Że mogę właśnie to robić gdzieś, żeby ludzie na mnie patrzyli, że jestem taki wierzący, taki pobożny. Trzeba pokazywać też swoje emocje. Nie wiem, jesteś dziś zdenerwowany, jesteś zły, jesteś zdenerwowany, jesteś zły. Nie ukrywaj tego, nie graj. Tylko, nie wiem, pokaż to, idź do Pana Jezusa, oddaj Mu to, powiedz Mu dzisiaj, po prostu mi coś nie wychodzi. Nawet ludzie niech czasem zobaczą też właśnie te moje jakieś te minusy, bo nie tylko są plusy, tylko są też minusy, ale Bóg nas kocha takich, jacy jesteśmy dzisiaj. Pan Jezus dziś nie mówi, nie, jak będziesz pościł i będziesz się dużo modlił, to cię wtedy będę więcej kochał. Nie. Pan Jezus tak nie mówi. Albo jutro cię będę kochał, jak jutro będziesz lepszy, jak się jutro nawrócisz, a dziś cię nie kocham. Nie, Pan Jezus, Bóg mnie kocha każdego dnia. Bóg ciebie kocha każdego dnia, takim, jakim jesteś dzisiaj. Pan Jezus mówi, złodzieje, prostytutki wejdą przed wami do Królestwa Bożego. Przed wami, przed obłudnikami. A więc, kochani, warto się uderzyć w piersi, warto uderzyć się w swoje serce, otworzyć to swoje serce i popatrzeć, jaki jestem naprawdę. Jak to moje życie wygląda, jak ta moja wiara wygląda, jak ta moja modlitwa wygląda. Ja też, kochani, do końca sierpnia się modliłem Pompejanką, ale w tym roku miałem przerwę w tym Pompejance, bo Bo był taki czas, że już się to robiło takim właśnie, takim, nie chcę mówić brzydko, takim może i klepaniem gdzieś, a więc postanowiłem, że więcej będę czasu poświęcał na adorację. Więcej czasu każdego dnia na adorację. Kochani, każdy z nas musi podejść do swojej modlitwy indywidualnie, do tego, ile może, jak może. Nie każdy też może pościć na przykład, bo mu zdrowie na to nie pozwala. Ja też dawniej był czas, że pościłem chyba przez 2 lata w środę i piątek w sumie nic nie jadłem. I nawet takie miałem w sobie coś, że jak to można, ktoś powie, że nie może pościć, przecież to nie jest nic trudnego, w ten sposób. A później gdzieś przestałem pościć i chciałem wrócić do postu i było mi ciężko. I wtedy zrozumiałem tych ludzi, którzy na przykład nie mogą pościć z różnych przyczyn, że nie mogą się zmobilizować, że im zdrowie na to nie pozwala, bo to nie jest łatwe, kochani. Teraz znów wróciłem do postu <clears throat> i cieszę się bardzo, że mogę pościć. I dzisiaj też poszczę i mam post, mam intencję przy tym poście, bo tak jest dobrze, kochani, by też pościć i mieć jakąś intencję, w intencji jakiejś osoby, czy jakiejś sytuacji, czegokolwiek, by mieć intencję tego postu, by to nie był post, że bo chcę dzisiaj odchudzić się 5 kilo na przykład, no nie, i nie jem teraz przez tydzień. Ja wam też kiedyś opowiadałem świadectwo mojego znajomego, który pościł, tam postanowił sobie tydzień pościć, nie jeść nic i mówię mu, chłopie, po 3 dniach czy po 4, mówię mu, weź i zjedz coś, bo po prostu nikt z tobą nie wytrzyma, bo to nie jest na pewno, mówię, Boże, tylko to sobie ty zrobiłeś, a robisz po prostu zamęt wokół siebie i taką niesympatyczną atmosferę, która burzy jakby ład i pokój wśród innych ludzi. A więc mówię mu, weź i zjedz coś. I to, kochani, tak może być, że właśnie mogę w imię czegoś tam pościć, a to wcale nie Bóg w tym poście działa, nie Bóg przez to działa, nie Bóg tego nie chce, nawet tego postu. I to właśnie może być taki przykład. A tu dla ludzi, wow, pości, ale nie da się z nim wytrzymać, nie da się z nim żyć. I Pan Jezus mówi, macie nie przybierać takich posępnych min, jak oni ubierają się frędzle, sypią popiołem głowę i tak dalej, i tak dalej. To nie. Nie. Jeśli masz pościć, to bądź uśmiechnięty, nie rozgłaszaj tego nigdzie. Ja już, widzicie, ja rozgłosiłem. No. Ale staram się być uśmiechnięty. Dobrze, moi drodzy, tego Wam życzę, byśmy wszyscy razem mogli właśnie Pościć i modlić się na tyle, ile dajemy radę i ile Bóg od nas też tego chce. Ta modlitwa też nie musi być tylko litaniami i różańcem i nowennami, tylko to może być prosta modlitwa przez cały dzień, akty szczeliste. Uwielbiam Cię, Panie Boże, idę teraz i słońce świeci. Uwielbiam Cię, Panie Boże, w tym słońcu. Ten deszcz, który teraz tak długo padał, kochani, ja się nie mogłem przyzwyczaić z Renią i z dziećmi do tej pogody tutaj, jak przyjechaliśmy. <clears throat> Po prostu 2 tygodnie tam w 30-stopniowym upale, a tu przyjeżdżasz i jest prawie no, bliżej zera. No, <laughs> zmienia całkiem perspektywę, ale właśnie uwielbiać Pana nawet w tym deszczu. No, dzisiaj mamy piękną pogodę, wczoraj już też się rozjaśniało, a więc bądź uwielbiony, Panie, właśnie w tej pogodzie, bądź uwielbiony, Panie, w każdym z nas, w każdej siostrze, w każdym bracie, bądź uwielbiony, Panie, bądź uwielbiony, Panie, w tych wszystkich ludziach, którzy są chorzy, którzy leżą w szpitalach, którzy cierpią. Bądź uwielbiony, Panie Jezu Chryste, bądź uwielbiony, Panie, w moim synu, w Mikołaju, który ma cały czas temperaturę, chce, Panie, ogłaszać Twoje zwycięstwo, Twoje błogosławieństwo i chcę w imię Twoje, Jezu Chryste, właśnie ogłaszać uzdrowienie. Przyjdź, Duchu Święty, bądź uwielbiony, Panie Jezu Chryste, bądź uwielbiony, Panie Jezu Chryste, tej młodej dziewczynie, którą <clears throat> widziałem ostatnio w szpitalu, która chciała sobie odebrać życie. Bądź uwielbiony, Panie, w jej życiu, bądź uwielbiony w jej rodzicach, w jej ojcu, matce, bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony w tych wszystkich sytuacjach, Panie, które spotykamy, których uczestniczymy w swoim życiu. Bądź uwielbiony w każdym człowieku, którego spotykamy na swojej drodze życia. Bądź uwielbiony, Panie, w tych wszystkich ludziach, którzy podróżują. Bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie, w Ojcu Świętym Franciszku, w biskupach, w tych wszystkich księżach, w tych wszystkich ludziach, charyzmatykach, w tych wszystkich, którzy głoszą Twoją Ewangelię, by rozszerzać i budować Królestwo Boże na Twoją chwałę. Bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie, w tych ludziach, którzy dużo poszczą, w tych, którzy się dużo modlą, by to robili na Twoją chwałę. Bądź uwielbiony, Panie, bądź uwielbiony w tych, którzy w ogóle nie poszczą, którzy w ogóle się nie modlą, którzy w ogóle Ciebie nie znają, by mogli Cię poznać. Bądź uwielbiony, Panie, bądź uwielbiony, wywyższony i błogosławiony, Panie. Ty, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. I moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie. Bardzo się cieszę, że możemy być razem i nie zdradzę Wam jakiegoś mojego planu, mojej tajemnicy, ale modlę się, omadlam jakby co do zmiany formy tych nagrań, ale to w swoim czasie wszystko, jak Duch Święty pokaże. A póki co mam nadzieję, że będziemy się spotykać już częściej. Pozdrawiam Was z Bogiem. Pozdrówcie swoje żony, swoich mężów, swoje dzieci, swoich rodziców, swoich bliskich. I zapraszam Was do tego, byśmy razem wspólnie wielbili imię naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Pa, pa.